Prezentuję gołąbka o numerze dziewięćdziesiąt sześć, samiczka nakrapiana, śliczna samiczka, wywodząca się z gołębi od strony ojca ze złotej pary dwanaście osiemnaście i Hessen Queen, czyli najlepszej pary rozpłodowej w hodowli Fuchs Wolf. I nawet, nawet od strony ojca tam jest inbred w którymś momencie zrobiony na tą, na tą, na tą parę, także płynie, płynie i od babci, i od dziadka strony płynie krew złotej pary. Zresztą no, z tego gołębia siedemset dziewięćdziesiąt osiem, gołąb z dziewiętnastego roku, już jest naprawdę bardzo, bardzo dobrym rozpłodowcem, który już pokazały gołębie swoją, swoją klasę. No zresztą jak wiele innych tych gołębi, tak jak, jak mówię, Elliot, Elliot e, najlepszy gołąb świata, najlepszy na, na, w Oradei, półsiostra z tych samych gołębi Elliota, tu Zambrzycki Team dwanaście zero pięćdziesiąt sześć, e, najlepsza lotniczka, trzynaście wkładań, trzynaście konkursów na bazie jeden pięć w dwudziestu procentach. Także e, no, gołębie, które wiele razy pokazały swoją superklasę. osiemnaście czterysta cztery, <laughs> rewelacyjna lotniczka, która ma jeden jeden dwa. Także no, no, co tu dużo gadać, no, z bardzo dobrej linii gołębi, które naprawdę się sprawdzają i nie tylko u mnie. A matką tego gołębia jest e, samica pięćset pięćdziesiąt jeden, wywodząca się z, z gołębi Kazim Celik. Re-, rewelacyjna samica rozpłodowa w połączeniu z wnukiem Olimpiady zero zero trzy z dwa tysiące dwudziestego roku, e, dwanaście zero sześćdziesiąt cztery, rewelacyjnego lotnika mi dały, także no i z jednej, z drugiej strony super gołębie, polecam. Bardzo, naprawdę bardzo porządny gołąb w ręku. Jakbym chciał jechać do kogoś gdzieś kupić, to na pewno bym ją kupił.